Rusin nagle przerwała rajski pobyt z Kujawą. Oficjalnie potwierdziła, decyzja nieodwołalna. Kinga Rusin od kilku lat wraz z ukochanym Markiem Kujawą żyją na wiecznych rajskich wakacjach, czy była gwiazda T V N nieustannie chwali się w social mediach. Ostatnimi czasy wybrali się do Kambodży, ale celebritka znalazła chwilę, by zamieścić post na temat stacji zwierniczej, o której to losy zaczęła nawet drżeć. Teraz niespodziewanie była żona Tomka Lis przekazała kolejna nowinę. Muszę dokonać wyboru, ogłosiła. Kinga Rusin przez wiele lat prężenie rozwijała swoją karierę w mediach. Najpierw T V P, a potem w T V N, gdzie prowadziła między innymi Dzień Dobry T V N. W pewnym momencie była żona Tomka Lisa uznała, że czas na zmiany. Kinga Rusin i Marek Kujawa żyją jak w bajce. Ogłosiła, że rzuca pracę w mediach i rusza w świat. Na szczęście na swej drodze trafiła na prawnika Marka Kujawę, który postanowił jej towarzyszyć w tych rajskich wakacjach. Od tamtej pory zwiedzają najodleglejsze zakątki globu. Kinga cały czas trzyma jednak rękę na pulsie i zabiera głos we wszelkich tematach, które aktualnie rozgrzewają opinię publiczną. Tak też było ostatnio, gdy pojawiły się plotki o sprzedaży T V N Węgrom, co w wielu wzbudzało spore obawy. Wieści z kraju dotarły do niej, gdy wraz z ukochanym przebywali w Kambodży, gdzie zaskoczyły ich upały. trzydzieści stopni różnicy temperatur z Polską, potworny gorąc, ale nie poddajemy się i robimy po kilkanaście kilometrów dziennie na nogach, bo inaczej byśmy nie zobaczyli tych wszystkich cudów. Warto się pomęczyć. Marek poświęcił się dla mnie i przyjechał tu po raz drugi. Biedactwo. Ale chyba aż tak bardzo nie cierpi, bo patrzy jednak razem ze mną na prawdziwe cuda światowego dziedzictwa kultury wpisane na listę UNESCO, opowiadała fanom. Kinga Rusin dopiero co drżała o T V N, a teraz taka nowina. To koniec. Radosne chwile przerwały im jednak wieści o sprzedaży T V N. Kinga od razu postanowiła zamieścić wpis w tej sprawie. Kambodża Kambodżą, ale ja drżę o T V N. Jeżeli doniesienia mediów, poważnych, nie plotkarskich, się potwierdzą, stacje mogą teraz kupić od Warner Brothers. Węgrzy powiązani z Orbanem, lamentowała.
Jej obawy były chyba przedwczesne w kontekście tego, co nastąpiło chwilę po zamieszczeniu przez nią tego wpisu. Dzięki temu Rusin nieco się uspokoiła i mogła znów wrócić do zwiedzania Kambodży. Teraz jednak nagle ogłosiła, że przerywa rajskie wakacje z Markiem. Decyzja jest nieodwołalna, bowiem przywiązanie do tradycji wzięło górę. To zatem na razie koniec, bo Rusin pakuje walizki i wraca na święta do kraju. Pierogi w Warszawie czy kolejne wodospady w Laosie, jak Kuang Si koło Luang Prabang, gdzie spędziliśmy wspaniały poranek? Muszę dokonać wyboru. I co? Z przyjemnością wybieram pierogi. Święta są zawsze u mnie w domu, z choinką, ekologiczną, z prezentami i wszystkimi wigilijnymi daniami, które sama przyrządzam. I z tego co słyszę, nieźle mi to wychodzi. Tak więc przyspieszamy z tym zwiedzaniem, ogłosiła fanom Kinga.